Agnieszka Ginko. Tutlandia Niespodzianki. Rozdział czwarty, w którym zjawiają się dziadek i pies. Czyta Romek Awiński. Lato szybko się skończyło, może nawet za szybko. Tutka miała pójść do przedszkola, ale bardzo nie chciała. Płakała i płakała. W końcu rodzice się zgodzili, żeby poszła za rok. Tutek wpadł na pomysł, że nie pójdzie do drugiej klasy, tylko też zostanie w domu. Ale rodzice powiedzieli, że nie ma mowy. To było bardzo niesprawiedliwe. Kiedy nadszedł wrzesień, Tutek poszedł do szkoły z dużym plecakiem. W ogrodzie drzewa też dźwigały ciężary. Jabłka i gruszki, ale największy i najcięższy był chyba brzuch mamusi. W dodatku Tucio wiercił się i kopał. Miał chyba za mało miejsca. Może trzeba mu powiedzieć, żeby przestał rosnąć, zaproponował Tutek, bo inaczej mamusia będzie taka ciężka, że trzeba ją będzie przewozić dźwigiem. To nie od niego zależy, wytłumaczył mu tatuś. Taki dziedziuś to cud natury, niespodzianka. Będzie niespodzianka, pomyślała Tutka. A może dziedziuś będzie miał złote włosy albo takie piękne, fioletowe oczy? Miała tyle kolorów w głowie, że nie mieściły się w myślach. Fruwały sobie jak motyle. Pewnego ranka obudził ją jesienny deszczyk. Stukał sobie w szybę i stukał, jakby grał jakąś melodię. Stuk puk, stuk puk. Co on śpiewa? Zastanawiała się, przebierając nogami w ciepłym łóżku. Pora, pora na kalafiora. Usłyszała bębnienie kropli. Pora, pora na kalafiora. Padał deszczyk. A może to Tutka się przesłyszała? Wyszła więc z łóżka i postanowiła się sama ubrać, żeby nie budzić rodziców. Za rok będzie chodzić do przedszkola, a tam trzeba dużo rzeczy robić samemu. W swojej szafce znalazła jakąś bluzkę, ale ciężko ją było przeciągnąć przez głowę. Ciągnęła i ciągnęła, jak dziadek za rzepkę, i nagle jej głowa wyskoczyła na drugą stronę. Trach! Urwały się dwa guziki i poleciały pod łóżko jak szalone. Spodnie ciągle się wygłupiały i ruszały. Tutka szybko je włożyła i łobudu! Przewróciła się na podłogę. Obie nogi siedziały w tej samej nogawce. Zobaczyła okrągłe oczy misia pandy i misia polarnego, które przyglądały się jej z ciekawością. Ubieram, wytłumaczyła im. Kiedy wreszcie włożyła te wszystkie niegrzeczne ubrania, poszła na dół w poszukiwaniu śniadania.
Najbardziej na świecie lubiła jajka i bardzo się ucieszyła, kiedy je zobaczyła w lodówce. Wyjęła dwa i położyła na stole. Odwróciła się, żeby wyjąć ulubiony żółty ser, a jajka, jak to jajka, powolutku potoczyły się po stole, aż dotarły do jego brzegu i zaczęły zeskakiwać prosto na podłogę. Najpierw jedno, splaś, a potem drugie, splaś. Na podłodze pływały obydwa. Tutka nie mogła uwierzyć własnym oczom. O, jajecznica! Ale mamusia jaja gotuje, przypomniała sobie. Zaczęła szukać czegoś innego. Na parapecie zobaczyła dużego pomidora. Tutka była mądra i wiedziała, że pomidory, jak ręce, myje się pod kranem. Odkręciła mocno wodę, a ona poleciała jej prosto do rękawa. Aaa! Krzyknęła. Wreszcie udało się zakręcić wodę, ale cała bluzka była mokra. Na szczęście pomidor też się zamoczył. Dobra robota, pomyślała Tutka i usiadła do stołu. Mniam, mniam. Jej małe zęby łatwo wbiły się w pomidora, ale ten nie chciał siedzieć na miejscu i cały jego środek wyskoczył jej na szyję, a sok do oka. Ratunku! Nic nie widzę! Ratunku! Wrzasnęła. Z góry rozległ się głośny tupot. Coś pędziło na dół po schodach i wtem do kuchni wpadło jakieś dzikie zwierzę. Tutka się wcale nie wystraszyła, bo wiedziała, że to jej brat. I czego ryczysz jak bawół? Zawołał Tutek od progu. Nie da się czytać przez ciebie. Tutek! Przywitała go ciepło. No a niby kto? Smok Baltazar! Rozchmurzył się jej brat. Chcesz kromę? Tak, wielką! Zażyczyła sobie Tutka i posłała mu czarujący uśmiech wszystkimi zębami. Kiedy wstała mamusia, posprzątała rozbite jajka i zrobiła prawdziwą jajecznicę. Pyszną, że palce lizać. Przy śniadaniu tatuś chrząknął dwa razy, co znaczyło, że chce powiedzieć coś ważnego. <clears throat> Dziś wcale się nie kłóciliśmy, pochwalił się Tutek na wszelki wypadek. Brawo, pochwalił ich tatuś. Cieszę się, że mam takie mądre dzieci. Oho, pomyślał Tutek. Ciekawe, co on chce powiedzieć. Mamusia i ja, rozpoczął tatuś, chcemy wyjść gdzieś w dwójkę, zanim urodzi się dzidziuś. Pomyśleliśmy, że pójdziemy dzisiaj na koncert do filharmonii. A kto z nami zostanie? Chciał wiedzieć Tutek. Mamy dla was niespodziankę, odezwała się mamusia. O piątej przyjedzie mój tata, dziadek Teofil. Posiedzi z wami do wieczora. Dziadek Teofil? Wystraszył się Tutek. Ale mówiłaś, że on nie lubi dzieci i że nie ma czasu, żeby nas odwiedzać. Kiedy żyła babcia, to nas odwiedzała, a on w ogóle. Dziadek bardzo się zmienił. Kiedy zmarła babcia, poczuł się samotny i zatęsknił za rodziną. Chciałby was lepiej poznać, zakolegować się z wami.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, pokręcił głową Tutek. A co jeżeli on zjada dzieci? Tutka zbladła. Nie strasz siostry, skarcili go rodzice. Ale po co wy chcecie iść na ten koncert? Na pewno będzie głośno i Tut się wystraszy. Nie, kochanie, idziemy na koncert muzyki poważnej, klasycznej, przyłączyła się mamusia. Będziemy słuchać spokojnych melodii, takich jak szum morza. Rodzice nie dali się przekonać. Na wszystko mieli odpowiedzi. Chyba wcześniej ćwiczyli to tłumaczenie. Tego popołudnia zegar tykał dziwnie szybko. Tutek zerkał na niego, sprawdzając, ile jeszcze czasu zostało, zanim zjawi się dziadek. Wskazówki przesuwały się błyskawicznie. Mała wskazówka pędziła, jakby się spieszyła, a duża przesuwała się za nią, jakby chciała ją dogonić. Dochodziła piąta. Właśnie wtedy rozległ się dzwonek do drzwi. Dzieci, chodźcie przywitać się z dziadkiem, zawołała mamusia. <laughs> Ale ja się wstydzę, nie chcę, mamrotał Tutek. Przestań się wygłupiać. Przecież widziałeś już dziadka parę razy. Schodź zaraz i zabierz Tutkę. Trzeba było zejść na dół. Nawet jeśli się szło bardzo wolno, to schody jednak się kończyły. I już było widać korytarz. A tam stał dziadek i witał się z rodzicami. Tutek podszedł i chciał stanąć z boku, kiedy nagle coś na niego skoczyło. Coś czarnego! Ha! Krzyknął na wszelki wypadek. Feliks do nogi! Zawołał dziadek. Psisko zeszło z Tutka i zamerdało ogonem, a dziadek przywitał się donośnym głosem. E, witam szanownego pana. Jestem smok Baltazar, mruknął Tutek. Dziadek wcale się nie zdziwił, tylko uścisnął mu rękę. Witam szanownego smoka. Jestem Teofil Wspaniały. A to Feliks Błyskawica, bo błyskawicznie zjada kiełbasę ze stołu. A potem zwrócił się do Tutki. Witam szanowną panią. Feliks podbiegł do niej i szturchnął ją nosem. On się tak wita, wytłumaczył dziadek. Tutka nie odpowiedziała, tylko oglądała sobie dziadka ze wszystkich stron i od góry do dołu. Miał siwe włosy, ale nie miał brody ani wąsów. Za to Feliks był strasznie kudłaty i rozczochrany. Ostrożnie pogłaskała go po głowie, a on wsunął swój nos pod jej ramię i wąchiwał się w jej ciałko. Sprawdzał chyba, co jadła na obiad. Mm, a to mi pachnie na ziemniaczki, mm, mm, a to na kalafior. Ha, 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 on mnie łaskocze, roześmiała się Tutka. Feliks jest taki czarny jak smok burczy brzuch, zauważył jej brat. Może jest jego kuzynem, stwierdził dziadek. To co, pokażesz mi te książki o smokach? No ale niektóre są straszne, ostrzegł Tutek. Jak dziadek zemdleje, to nie moja wina.
Pooglądamy, zobaczymy, uśmiechnął się dziadek Teofil. No to my już idziemy, pożegnali się rodzice i poszli na swój koncert. W filharmonii usiedli na miękkich fotelach i czekali, aż orkiestra zacznie grać. Mam nadzieję, że Felix nic nam nie poobgryza, odezwał się tatuś. No i że dzieci będą grzeczne, szepnęła mamusia. Na salę wszedł dyrygent i ukłonił się publiczności. Potem odwrócił się do orkiestry i dał znak batutą, że koncert pora zacząć. Machnął ręką do skrzypiec i zagrały wesoło skrzypce, jakby rozpoczynały się wakacje. Skinął batutą do fletów i te zaczęły popiskiwać jak dzieci nad morzem. Dołączyły się altówki i wiolonczele, udając wiatr, który biega po plaży i zabiera czapki z głów. Mamusi przypomniało się, jak zbierała muszelki, takie gładkie w dotyku, a fale przypływały i odpływały. Rozległ się jasny dźwięk oboju i tatusiowi przypomniało się, jak podszedł do budki z lodami i kupił te najlepsze, waniliowe. <laughs> I zjadał je powoli aż do wafelka. Obój skończył swoją melodię i umilkł. Skrzypce zaczęły żegnać się ze wszystkimi, grając ciszej i ciszej. Dyrygent skinął batutą i z fletów wypłynęły ostatnie dźwięki. Koncert się skończył. Ale było pięknie, szepnęła mamusia, kiedy wszyscy klaskali. Chętnie zostałabym tu cały wieczór. Ciekawe, jak tam dzieci i dziadek, westchnął tatuś. Kiedy weszli do domu, zauważyli, że jest dziwnie cicho. Ojej, mam nadzieję, że nic się nie stało, zaniepokoiła się mamusia. Hej, hej! Zawołała. Odpowiedziała jej cisza. Nikt się nie odezwał. A jeżeli dzieciom się coś stało i wylądowali na pogotowiu? Wystraszyła się. Może wyszli na spacer. Jest jeszcze jasno, uspokoił ją tatuś. Nagle z łazienki rozległy się dziwne odgłosy. Jakieś drapanie i chrumkanie i podejrzane chichoty. Rodzice podeszli do drzwi i BU! Krzyknęli Tutek i dziadek. Ha, ha, ha! Ale was przestraszyliśmy! A Felix wskoczył na tatusia i polizał go w nos. Felix do nogi! Zawołała Tutka, a on posłusznie do niej podbiegł. Siad! Rozkazała, a psisko usiadło. Pobiegła do kuchni i wróciła z kawałkiem kiełbasy. Felix, masz! To moje ulubione salami! Krzyknął tatuś. Ale za późno. Kiełbasa została błyskawicznie pożarta. Kochanie, ta kiełbasa nie była zbyt zdrowa, próbowała go pocieszyć mamusia. A co, mam cały czas jeść owsiankę i marchewki? Najeżył się tatuś. Chcesz, żebym zamienił się w konia? To my już idziemy, odezwał się dziadek. Odwiedzimy was znowu w przyszłym tygodniu. Do widzenia, Baltazarze i szanowna panno. Do widzenia, kochani. Do widzenia, Teofilu wspaniały, zawołały dzieci. A mamusia ucałowała dziadka na pożegnanie.
Kiedy goście wymaszerowali z domu, tatuś zaczął zadawać długie pytania. Co robiliście z dziadkiem? Czy byliście grzeczni? Było super! Krzyknął Tutek. Czytaliśmy bajki o smokach, nawet te straszne, i wymyślaliśmy wierszyki. Powiedz racuchy. No, racuchy. Lubisz zjadać muchy. <laughs> A powiedz prosie. Prosie. Masz komary w nosie. <laughs> A potem dziadek pokazywał nam swoje sztuczne zęby. Są super, takie białe i błyszczące. Może je sobie wyjmować i wkładać ile chce. <laughs> A bez zębów wygląda jak potwór albo duch. Tutkaż przestała mówić, tylko patrzyła na te zęby. Aha, mruknął tatuś. Nie wyglądał na zachwyconego. I bardzo chciałem przymierzyć te sztuczne zęby, ale dziadek mi nie pozwolił, bo one dużo kosztowały. A w ogóle to dziadek Teofil jest bardzo fajny i zna się na psach i na smokach. Przyszedł piesek, wypił mleczko, a ogonkiem stłukł jajeczko, dodała Tutka. Widzę, że mieliście udany wieczór, podsumowała mamusia i uśmiechnęła się od ucha do ucha. A teraz do budy, yy, to znaczy do łóżka. Wtedy Tucio poruszył się w jej brzuchu, bo usłyszał tyle znajomych głosów i chciał powiedzieć: ja też tu jestem z wami, a kuku. Nie umiał jeszcze mówić, ale rozpoznawał głosy całej swojej rodziny. Ojej, ale on kopie. Chyba chce być z nami, poczuła mamusia. Tucio podskoczył parę razy, jak mała piłeczka, a potem powiercił się i pokołysał parę razy przed snem. Przyszła pora na dobranoc. Wszyscy zaczęli ziewać, jak na zawołanie. I poczuli się zmęczeni i śpiący. Już niedługo i rodzice, i dzieci smacznie spali. Zasnęły też wszystkie misie i żyrafy, i wszystkie konie w snach mamusi. Pozasypiały nawet smoki w książkach Tutka. Dziadek Teofil i pies Felix również spali. Razem ze zjedzoną kiełbasą. Felix chrapał przez sen.